Nigdzie bym nie nabył yy, takich jakichś, nie wiem, wskazówek, jakie dostałem od Różala. Yy, przecież on też wygrał z Mariuszem. Yy, to jest taki duży plus dla mnie, jeżeli chodzi o, o, o wskazówki i naprawdę dostaję tam ciężki wycisk, yy, za co mu bardzo dziękuję i ten, widzimy się w czego.
Paweł, a ubezpieczony jesteś już?
Ja?
Tak, tak. P Z U dobrze ubezpiecza.
Ja nie muszę, ja nie muszę, ja dobrze zarabiam, ja nie muszę ten. <laughs> Nie, nie, na pewno jestem ubezpieczony, pani menadżer o to zadbała.
Ale za ubezpieczenie sporo policzą się za klawiaturę.
Co to za to, nic się nie martwię. Bardzo, bardziej martwiłbym się o twoją.
Moja ubezpieczona.
Ja mam wkręconą czaszkę, mnie wypadają te zęby. Ja dam, ja dam siebie wszystko i dopilnuję, żeby nie, nie było drugiej rundy. Taki mam plan.
Właśnie Mariusz, czy możesz jakoś to skomentować i czy wierzysz w taką przemianę Pawła Popka przez ten okres przygotowawczy?
No dobrze mówi, że nie chce do drugiej rundy wyjść. Ja chcę do drugiej, do trzeciej wyjść. No bo chyba nie będzie miał siły już wyjść do drugiej.
Nie, to ty nie będziesz miał siły, Mariuszku.
Oczywiście o własnych siłach na pewno nie wyjdziesz.
Zobaczymy.
Czekam z niecierpliwością.
Tak, jestem zadowolony, na pewno jest to y, ciekawe zestawienie. Jest to przede wszystkim zawodnik y, młodszy ode mnie, e, co jednak y, no, na pewno nie wpłynie tutaj w żaden sposób na, na przebieg tej walki, bo ja tą walkę oczywiście zamierzam wygrać. Natomiast e, dawno nie miałem przyjemności e, walczenia z dzieciaczkiem, no. No, także jest, jest to zawodnik młodszy ode mnie, jest przed trzydziestką, także super, rewelacja, cieszę się z tego powodu.
Tak jak powiedziałem, no chciałbym Artura po prostu w tej walce poniżyć i wyeksponować jego słabe strony i, i czekam na trzeciego grudnia. Co mam więcej powiedzieć?
Kornik, czujesz się trochę poniżony już teraz?
Nie, no tutaj nie, to nie jest konkurs, kto więcej gada i kto głośniej gada. Wszystko rozwiążemy trzeciego grudnia. Ja ze swojej strony tylko zapraszam widzów, bo na pewno będzie co oglądać. Tyle.
Ja też zapraszam widzów.
Marcin, powiedziałeś, że zamierzasz obnażyć słabe strony. Jakbyś mógł wskazać jedną słabą stronę Artura Sowińskiego?
Kupcie pay-per-view i oglądajcie walkę, wtedy zobaczycie.
Pytanie do Pawła.
Nie zna.
Mam twoich więcej słabych stron niż ty moich. Ile razy byłeś trenować z moimi trening partnerami, obecnymi trenerami? A ile razy ja trenowałem z twoimi? Artur.
Tylko się nie spóźnij trzeciego grudnia.
Nie bój się, będę na czas.
Z mojej strony to zazwyczaj były po prostu odpowiedzi na zaczepki Marcina. Teraz tych zaczepek nie ma, no a więc też jest cisza.
Odpowiedzi, jak po trzech tygodniach, kiedy nic nie odpisywałem, dostaję tweeta nagle znikąd, kurczę, to, to nie wiem, czy to jest odpowiedź, to naprawdę albo bardzo wolno myślisz, albo ktoś ci po prostu musiał podpowiedzieć, żebyś coś o tym odpowiedział. Ja po prostu się teraz skupiłem na treningach, nie mam już tyle czasu na zajmowanie się głupotami, więc nie mogę tyle siedzieć na tych social mediach, ale to się przełoży na wynik walki, spokojnie.
No, no w myśl zasady, że głupka nie przekrzyczysz, no to ja nawet nie będę podejmował dyskusji z tym panem.
Artur, ale ja nie krzyczę, ja do ciebie mówię normalnie. Ja krzyczę? Spokojnie mówię.
Dlaczego jesteś tak pewny siebie, skoro właśnie na koncie masz tylko jedno zwycięstwo w organizacji K S W, wcześniej była porażka, oczywiście my wiemy w jakich okolicznościach. Dlaczego myślisz, że jesteś najlepszym zawodnikiem w kategorii sześćdziesiąt sześć w Polsce?
Bo pokonałem zawodnika, który jest zdecydowanie lepszym zawodnikiem niż aktualny mistrz w postaci Filipa. Jest no, o wiele bardziej niebezpieczny i tylko dlatego, prawda?
Mam pytanie do Artura i do Marcina. Jeżeli rozpiska zostanie w takim formacie, jak została aktualnie przedstawiona na stronie, to czy nie przeszkadza wam, że walka nie o pas będzie wyżej w karcie podczas gali pay-per-view, Artur?
No, szczerze mówiąc, nawet nie wiem, na którym miejscu jesteśmy. W sensie walka Mariusza jest wyżej niż nasza?
Jest, jest drugą walką od końca.
No to moim zdaniem to słabe.
Szczerze mówiąc, mi to nie przeszkadza absolutnie, bo na koniec dnia po gali to i tak będzie walka wieczoru. Oczywiście widać było, że Artur dużo siły nabrał, dużo masy mięśniowej nabrał, ale tak jak mówię, to nie słoń jest królem dżungli, tylko lew.
Ja mam pytanie do Johna, czy to prawda, że odrzuciłeś ofertę od U F C? Dlaczego? Bo większość zawodników, którzy tu siedzą, marzą o tym, aby taką ofertę dostać.
Którzy?
Imię, nazwisko, klasa.
Opowiadasz o swoich marzeniach w tym momencie, prawdopodobnie niespełnionych. Wszyscy marzą o K S W.
Popieram.
No powiedz, którzy. Chyba że nie wiesz.
No chyba że wszyscy negują moje zdanie tutaj.
Wszyscy twoi kumple.
Chodzi mi o zawodników.
Wszyscy dobrze opłacani.
Ja już byłem i przereklamowałem.
Czy chyba wykluczyliśmy wszystko?
My U F C mamy w Polsce.
Widziałeś, bracie? Fan K S W jest już z nami kilkanaście lat, już niektórzy z nich mają wąsy, niektórym się już nie chce nawet oglądać telewizji, gadać z żoną. Są już po prostu coraz starsi i myślę, że sięganie po, po ludzi, którzy na co dzień elektryzują młodszą scenę, popową scenę, rapową scenę jest, jest, jest dobrym przepisem na to, żeby e, e, gale się sprzedawały, a zawodnicy nie musieli jeść ptysi.
To wychodzi na to, że po moim dołączeniu...
Słomek ptysiowych.
To wychodzi na to, że po moim dołączeniu...
Przepraszam.